Witaj, dostojny królu Herodzie, którędy do Betlejem?
Drodzy mędrcy, a co was sprowadza do najlichszego z miast na ziemi judzkiej?
Dziecię się narodziło, nowy syn królewski. Gwiazda jego ukazała się na niebie. Gdzie Betlejem?
Tak, tak, dziecię się nam narodziło, książę pokoju.
Będzie uzdrawiał chorych, leczył rany, tępił zło i grzeszników nawracał.
Centrala? Centrala Mamona, Mamona! Niebezpieczeństwo! Narodził się! No jak to kto? Ten Emanuel, niby książę pokoju. Nie wspomnę o tym, że niosą mu złoto, kadzidło i mirrę, a przecież to nam się należy. A już w ogóle nie wspomnę o tym, że jego fani nie nam, lecz jemu chwałę i cześć oddawać będą. Sprzedawać będą wszystkie bogactwa i rozdawać ubogim. Co za za marnotrawstwo w ogóle.
No to gdzie to Betlejem jest?
Tędy proszę, prosto, potem w lewo. Udajcie się tam i starannie wybadajcie, a jak czegoś się dowiecie, donieście mi, abym i ja mógł oddać dziecięciu pokłon.
Dzięki ci, królu, już gwiazdę widzimy, za nią podążymy.
O jest, pojawiła się! Naprzód, ruszajmy! Nie traćmy czasu! Księcia pokoju przywitajmy!
Chodźcie, dzieci, jeszcze do przodu.
Śpiewamy pieśni, śpiewamy chwałę na wysokości Bogu.
Co tu będzie? Scenka. Scenka, gdzie będzie tu? To chyba będziemy stali zaraz.
Stanąć?
Królowie, szukajcie ubogiej
Za dwie godziny może, wiesz?
Pójdźmy i my wszyscy, którzy nie widzieliśmy, choć uwierzyliśmy.
Pójdźmy, pokłońmy się Słowu, które stało się ciałem.
Wy, którzy idziecie za światłem, skręćcie w prawo, udajcie się do dzieciątka, oddajcie mu pokłon, ale nie wracajcie do Heroda, bo on chce zgładzić nowonarodzonego. Herod służy złu, mamonie i lęka się dobra.
Już dojeżdża, trzeba zrobić królom przejście, bo wejście jest tylko jedno, a królowie muszą jako pierwsi oddać pokłon nowonarodzonemu Panu Jezusowi. Dlatego prosiłbym, żeby tak tu w tej, z tej strony był taki szpaler, tu do tych schodków. Właśnie. Królowie wraz z aniołami zdążają do szopki. Królowie, jest dla was szpaler, chodźcie do nas. Trzej królowie prowadzeni przez aniołów, za nimi podąża rycerstwo. Machamy królom. Rycerstwo przygotowało pierwszy obraz Pana.
Jeszcze wchodzimy na plac. Jeszcze tutaj potrzeba się uzbroić w cierpliwość z przodu.
Złotem, złotem wiary, która rozpali się w moim sercu.
Boże Dziecię, przyjmij w darze kadzidło. Kadzidło w postaci dymu wznosić się będzie razem z naszymi modlitwami do Boga. A miła woń, jaką wydaje kadzidło, zwiastuje łaskawe wysłuchanie naszych próśb. Wznoszenie serc i myśli ku Najwyższemu jest owocem cnot nadziei, o którą Cię pokornie błagamy.
Mesjaszu, ofiaruję Ci mirrę, dziękując Bogu za nieśmiertelność naszych dusz. Ty, o Dzieciątko, oddajesz nam samego siebie. To dar najwyższy, to dar miłości.
Uczynię.
Witamy się drogą pocieszę. Nucimy.
Prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się, zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się, świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie, świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, ustąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawi mnie, i nie zostawi mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Józef i Maria śpiewają tak, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia, świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Prosto do Betlejem, zaprowadź mnie.
Jezusowi po boku, po boku, Judy znają, a zyskują przy boku, przy boku. Hej, hej, nowy, nowy, radość się udzieci na Betlejem, Betlejem. Hej, hej, nowy, nowy, radość się udzieci na Betlejem, Betlejem. Delikatnej osobie, osobie. Ej, hej, nowy, nowy, narodzi się dziecina Betlejem, Betlejem. Ej, hej, nowy, nowy, narodzi się dziecina Betlejem, Betlejem.
Odrzuceni, hej, kolęda, abyście święci byli, hej, kolęda, i Bogu zawierzyli. Niech wszystkie dzieci małe rosną na Bożą chwałę. Hej, kolęda, abyście święci byli. Hej, kolęda, i Bogu zawierzyli. I niech każda mamusia bardzo kocha tatusia. Hej, kolęda, abyście święci byli. Hej, kolęda, i Bogu zawierzyli. I tak jak trzej królowie, Bogu każdy odpowie. Hej, kolęda, abyście święci byli. Hej, kolęda, i Bogu zawierzyli. Miłości wam tu trzeba, a poświeci do nieba. Hej, kolęda, abyście święci byli. Hej, kolęda, i Bogu zawierzyli. Triumfy Króla Niebieskiego wstąpiły z nieba wysokiego. Triumfy Króla Niebieskiego wstąpiły z nieba wysokiego.
Śpiewanie pobudziły pasterzy do swego krzyżu. Śpiewanie pobudziły, pobudziły, pobudziły pasterzy. Śpiewanie pobudziły pasterzy do swego krzyżu. Śpiewanie.
Narodził się nam, narodził się nam Zbawiciel. Narodził się nam, narodził się nam Zbawiciel. Niesłychana to nowina, Panna porodziła Syna Jezusa. Niesłychana to nowina, Panna porodziła Syna Jezusa.
Przenajświętszy Panie Jezu, Ty Maryjo, Matko Boża i Ty Święty Józefie, my, Rycerstwo Polskie, spod znaku Króla Władysława Jagiełły, przybyliśmy tutaj, aby ofiarować Wam w darze nasze męstwo, naszą krew i naszą wiarę i ślubujemy nie szczędzić życia w obronie wiary chrześcijańskiej. Chwała niech będzie Jezusowi Królowi Wszechświata i Najświętszej Maryi Królowej Polski. Chwała! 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 Jeszcze raz! Chwała! Chwała! Chwała!
Jeden z nas
Czy za rogiem nie stoi anioł sobie? Marzenia spełnienia tobie, czy za rogiem nie stoi anioł sobie? Wystawy nie spełniają marzeń tobie, tobie. Robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Kochaj tych, kto nie warci ufania, kochaj tych, kto nie warci kochania.
W przyszłym roku, a w tej chwili przyjmijcie wszyscy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Oddajcie pokłon Jezusowi i idźcie w pokoju Chrystusa, bądźcie Jego świadkami.
Do Betlejem pasterze, grając po śniedzie na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Brawo!